Elo, elo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w grze Dubudu, z tej strony Wlokers. Pobawimy się z dzieciaczkami w przedszkolu. Dobrze. W sumie mogłem iść tam, ale pójdziemy tu. Coś mnie tu przyzywa. Nie, to nie tu jednak. Błędny trop. O, ale mamy tam gałgana. Jednego. Dobrze, trafiona. Dobrze, będziemy tu się pobawimy. Bo widzę, że tu mają za dobrze zrobione. Szkodzimy generator. I tam idą te gałgany. No chodźcie do Huntreski, chodźcie. Nie rzucimy jednak. Dobrze. Aj, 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 aj. No nie wierzę. Zniszczmy tą paletę. Bo to ona tutaj przesadą jest. Tam coś się działo. Dobrze, tu wrócili, widziałem tego gałgana. Aj, nie wiem gdzie jest. Kurczę, gdzieś tu robią. Tu nie, więc tam będą. Nie, też nie. Musimy wrócić tu. No nie, za nisko, ale bałem się, że o te kraty uderzy. Dobra, zniszczmy ten generator znowu. No i brakuje nam powoli. Powoli brakuje nam toporków. A to bardzo niedobrze. Co ona tu robi? Co ona sobie wyobrażała? Jaki idealny shot! Widzieliście to? Dobrze, perfekcyjnie bym powiedział. Powiesimy cię tutaj.
Dobrze, dobrze. To już prawie gotowy jest. Trzeba toporki zebrać. Gdzie są moje toporki, ja się pytam. Tutaj będą. Uuu, a tu ktoś jęczy. Gdzie ona jest? Sprawdźmy szafy. Nie, nie tu. Dobrze. Idziemy tu w takim razie. Nie, dalej ich tu nie ma. Ona tam na dole robi. Tak. Ale gdzie? Cały czas ją słyszałem i mam ją. No ładnie, ładnie się bawisz. Dobra, pójdziemy tu, tędy. Ale ona ma easy, żeby się wywiglować. No, może zdążymy. Zdążyliśmy. Perfekcyjnie bym powiedział. Dobrze, wracamy do tamtego silniczka, bo tu już kończą go. No nie, tego już za wiele. Gdzie są tu jakieś gałgany? Są tu? O, tam wyskoczył gałgan nam. Pięknie. Dobrze, chodź tu do Huntreski, chodź. Aj, karamba. Dobrze, dostał. Idziemy tam do tamtych. Idziemy sobie naokoło. O. O tym mówiłem. Dobrze, perfekcyjny rzut, bym powiedział. I toporki nam się kończą powoli. Musimy uzupełnić. Dobrze. Powiś sobie tutaj, moja droga. A my idziemy do tamtego silniczka. No właśnie, wiedziałem, że te gałgany tu będą robić straszne rzeczy mi z tym silnikiem.
Dobrze. Weźmy sobie toporka. I coś mi się wydaje, że któryś tu gałganów pewnie wróci. Uuu. Dobrze. A więc ty tu robiłaś. Aj. Dobrze, chwycona. Pięknie. Uuu, tam silniczek na górze robili? To gałgaństwo. Dobrze. Chodź tu. Powiesimy cię. Idealnie. No, powieś. Co się stało? Czemu mi nie powiesiło jej? No. Byt cię musi zjeść. Tu, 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 tu. Tego trzeba zniszczyć, bo chyba go naprawiała. Albo i nie naprawiała, nie naprawiała. I już ją odwiesili. No nieładnie, nieładnie gałganki. Tam widzę, biegną, biegną. Biegnie gałgan, biegnie. Tu, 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 tu. Aj, unik zrobiła. Patrzcie, jak ładnie. Dobrze, raz chwycona. Tutaj się bawimy. No ładnie. Oj nie. Nie z Wlokersem takie numery. Aj, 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 aj. Troszkę niżej, troszkę niżej. Dobrze. Stał nam ostatni toporek. Trzeba go szprytnie wykorzystać. No nie. No i to nie było sprytne. Dobrze. Króciutko. Chodź, moja droga. Już widzę dla ciebie idealne miejsce. O nie, nie tu. Albo to jest lepsze, to jest lepsze, to mi się bardziej podoba. No i pięknie, króciutko, powieszona. Od razu ta. O, jak mnie próbowała oślepić. Patrzcie, jaka pani mądralińska. Nie ze mną te numery. Przykro mi, ale ty również zawiśniesz. Króciutko, dobrze. Zniszczmy po drodze paletę. Pięknie. Oj, a nie, to mieliśmy iść tu. Tu mieliśmy go zniszczyć. I po toporki się wybierzemy chyba. Dokładnie. A tu jak ją słychać za ściany. Uuu. Jak mi przykro. Ale nie tym razem, nie tym razem.
Dobrze. Wracaj na swoje miejsce, maszkaro, i giń. A ty jeszcze nie giniesz? A to ty byłaś! Aha! Czyli tamta uciekła. Się na dodatek ukryła nam tu. Dobrze, nie ma co kampić. Albo... O, musimy wrócić jednak. Dobrze. To ty musisz umrzeć tutaj w męczarniach. No nie. No co za... A mogłem użyć... Dobrze, króciutko. Ta nam leży. Zniszczmy sobie od razu tą paletę. I chyba pójdziemy tutaj gdzieś. Po toporki, tak, po toporki. To się nam przyda. Pięknie. Idziemy teraz do niej zobaczyć. Gdzie ona tu była? Ona sobie tu nam zdycha. Więc idziemy szukać tego gałgana. Dobrze, on szuka pewnie klapy. My też poszukajmy. A co? Najgorsze, że klapy takiej zwykłej po prostu jeszcze nieotworzonej nie słychać i trzeba jej tu szukać po mapie. A ona pewnie robi to samo. Będziemy niszczyć sobie po drodze palety, no bo co nam zostaje? Najgorzej jakby w takiej trawie się zrespiła. To byśmy mieli przegwizdane, bym powiedział. Dobrze, szukajmy, szukajmy klapy. Tutaj jest ten gałgan. Tam pobiegł, chyba. Tak mi się wydawało. On tu gdzieś jest, na pewno. Wraz z tą gałganicą. Ta gałganica stąd sobie Nie, nie poszła sobie stąd. To gdzie jest ten jeden gałgan jeszcze? Tu silnik nie jest robiony. Ten silnik się psuje. Psuje, dobrze. Czy ona ją naprawdę zostawi na pastwę losu?
Ta tu ucieka. Dobra, bo ja tak chodzę, a nie rozglądam się, gdzie jest klapa. W budynkach z reguły się nie respi chyba. Oj, nie, natyknięcie ją wzięła. A to spryciula, nie pomyślałem o tym w sumie. Dobrze. One tu gdzieś są. Ale gdzie? Na pewno się leczą. Gdzie te gałgany mogły pójść? Tutaj jest ten gałgan. No nie wierzę. No jak głupie auto! Dobrze, trafiona. Teraz tą drugą tylko znaleźć. Ale pójdziemy sobie po toporki. Toporki, tak. Nie możemy dopuścić do sytuacji, w której znajdą sobie klapę, tak po prostu. Ta jedna przynajmniej znajdzie, jak jedna zginie, więc gdzieś ta druga musi tutaj utykać też. Musimy ją wyczaić. Ta tu nam płacze. Dobra, zniszczmy paletę. Bo punkciki zawsze się nam przydadzą. Ta tu leży dalej. Musimy znaleźć tą klapę. Ona już tam pewnie jest natyknięcie i zaraz podleci tamta druga. Ale to nieważne. O, albo ważne jednak. Dobra, uciekły w lewo, widziałem je. Gdzie są te gałgany? Tu je gdzieś słyszę. Co? Jak? Dobrze. Trafiona, żeby mnie nie denerwowała ta paleta. To musimy zniszczyć. Gdzie jest ta druga łachudra, no? Ja się naprawdę zaraz tak zdenerwuję, że pójdę ją powiesić i tyle z tego będzie.
Dobra, toporki. To jest ważne, tak. Topór. O! A tego się nie spodziewałem. I co za debilka. Ja bym się na jej miejscu nie ruszał, przecież to jest oczywiste, że huntreska przyszła po toporki. Ale w sumie taki pit, nie pit, no nie wiem jakby to nazwać, bo mogłem sprawdzić również drugą szafę. Dobrze. O, tu jesteś, bo zaraz byśmy się doczołgała do klapy i co by było? No, dupa by była. Dobrze. Kęs dla bytu, odblokowano osiągnięcie. A ciekawe, czy tu była ta klapa gdzieś w okolicy. Nie widzę jej. Dobra. Ładnie było. Ja wam serdecznie dziękuję za ten odcineczek i do następnego. Siema.